Ten Sejm, w którym mamy prawicową partię rządzącą, skrajną prawicę, bardziej po prawo, mamy też taką prawicowo-centrową opozycję, mamy, mamy opozycję lewicową. To jest Sejm, który reprezentuje lepiej niż poprzedni Sejm, na pewno dużo lepiej niż poprzedni Sejm, po prostu reprezentuje Polskę. Ta Polska tak wygląda. Ona jest i ma twarz prawicy, ma twarz nacjonalistyczną, ma twarz też lewicowych działaczek i działaczy społecznych. Ma twarz P S L-u, ma twarz Zielonych, ma twarz Nowoczesnej. To jest, to jest ciekawe w tym Sejmie. Dlatego wydaje mi się, że on będzie dużo ciekawszy niż ten poprzedni, bo on dużo lepiej reprezentuje, dużo lepiej pokazuje Polskę. Ta Polska taka właśnie jest. Tutaj nie takie pudrowanie i próbowanie pokazać, że, że są tylko dwa obozy, to już my widzieli przez ostatnie lata. Byliśmy zapętleni w takim klinczu popisowskim. I paradoksalnie obu stronom się to opłacało. Znaczy Platforma trwała, ponieważ nie była PiS-em, a PiS trwał, żeby chronić przed Platformą. To to już dzisiaj nie będzie takie proste, bo pojawiło się kilku więcej aktorów na tej scenie i takich aktorów, którzy pewnie nie będą przypadkowi, jednak będą tu przez jakiś czas, a możliwe, że zostaną też na dłużej. Więc wydaje mi się, że ten nowy Sejm może być takim nowym rozdziałem, takim nowym rozdaniem, rozdaniem w sensie tym, tego, co widzimy w Sejmie, bo nie tego, co widzimy w Polsce. Bo taka jest Polska po prostu, ona jest różnorodna.